No, znajdujemy się teraz w miejscowości Kolnica przed znakiem oznaczającym, że na odcinku 1000 metrów Straż Miejska może dokonywać pomiarów prędkości. My sobie zmierzymy ten dystans. No, mamy w tym momencie na naszym mierniku 24 cm. Tyle przez błąd pomiaru mniej więcej mogło się nam złapać. <clears throat> I spróbujemy sobie przejechać ten odcinek od znaku. Oczywiście tutaj będzie należało odjąć jakieś około 5 do 10 metrów, ponieważ nie stoimy przed samym znakiem, do punktu, w którym Straż Miejska, w którym zazwyczaj dokonywane są pomiary prędkości przez firmę wynajętą przez Straż Miejską, a właściwie przez Urząd Miejski w Grodkowie. No jesteśmy w tym momencie mniej więcej w połowie tej odległości, jesteśmy w tym momencie w samym centrum wioski. Mijamy już co najmniej czwarte przejście dla pieszych. Tu jest w tym przejście najczęściej uczęszczane przez dzieci idące do szkoły. Tu jest piąte. Kolejne. Nie chcę podawać kolejności dokładnej, bo mogło mi coś umknąć. Tu jest przystanek autobusowy, gdzie też często ludzie przychodzą stawać, gdzie po prostu często się ludzie przemieszczają, prawda, celem dotarcia na autobus. No i w tym miejscu właśnie najczęściej są dokonywane, jeżeli idzie o Kolnicę, pomiary prędkości. Poczekamy jeszcze chwilę, aż się nam <clears throat> wynik pomiaru ustabilizuje. Na razie mamy 722 metry. 723, ja myślę, że ten wynik już pozostanie niezmieniony, prawda? To jest około 720 metrów. 700, no nawet 30. I ten wynik już raczej pozostanie niezmieniony. Kawałek dalej, dokładnie 200, 190, około 192 metrów stąd znajduje się tabliczka oznaczająca koniec terenu zabudowanego. Oczywiście funkcjonariusze mają tutaj prawo, zgodnie z przepisami, dokonywać pomiarów prędkości na terenie, na obszarze całej wioski, na obszarze całego terenu zabudowanego w miejscowości Kolnica. No już się nam chyba wynik ustabilizował, to jest 734 metry. I to już raczej nam nie wzrośnie przez dłuższy czas i 96 cm. Oczywiście, tak jak mówię, to może ulegać delikatnym zmianom jeszcze, ponieważ no, sygnał pobiera, ten pomiar jest dokonywany na podstawie sygnału GPS, prawda? To po raz, po dwa, no jakieś tam centymetrowe czy dwucentymetrowe różnice, które teraz mogą jeszcze mieć miejsce, to już myślę, że nie mają żadnego znaczenia. Przyjmijmy za Pomiar wiarygodny 734 metry, odliczając powiedzmy te 10 metrów, które staliśmy przed tym znakiem, czyli to jest około 725 metrów, dzieli nas od miejsca ustawienia znaku informującego o dokonywanych pomiarach prędkości do miejsca, w którym te pomiary są rzeczywiście wykonywane.